Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, zaczynamy dzisiejszą imprezę. Witam Państwa bardzo serdecznie w telewizji Domu Pomocy Społecznej w Brańszczyku w programie na żywo. Przypominam, że jest to program na żywo pod tytułem Ósme familijne pożegnanie lata.
Staramy się wszyscy, i mieszkańcy, i pracownicy, aby ten dom był naszym miejscem wytchnienia, odpoczynku, po prostu był rodzinny. Skarbu nie znajdziesz ukrytego w piasku, na plaży. Skarbem jest rodzina, przyjaciele, dom i miłość.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałbym pogratulować pani dyrektor tego hasła dzisiejszego: rodzina i miłość w rodzinie. Tych rzeczy nam brakuje na co dzień i dobrze i trzeba przy każdej okazji o tym przypominać. Wiele niedobrego akurat się dzieje nieraz wokół rodziny, także jeżeli się znajdujemy w takich środowiskach, które promują rodzinę, promują te prawidłowe zachowania w rodzinie, tylko się cieszyć. Także gratuluję i dziękuję za podejmowanie takich haseł.
Nasz dom to także miejsce modlitwy, to miejsce gościnności, spotkań i wspólnej zabawy. To miejsce wzajemnego szacunku, to także miejsce przebaczania.
Dzisiaj chcemy podsumować cały rok funkcjonowania Domu Pomocy Społecznej. Ja myślę, że ten dom przez wszystkich jest dobrze postrzegany. Nie jest to hotel, nie jest to szpital. Jest to dom, w którym wszyscy jego mieszkańcy powinni się czuć jak w domu rodzinnym. I tutaj pewnie z panią dyrektor za moment będziemy dziękować wszystkim mieszkańcom, którzy aktywnie funkcjonują w tym domu. To znaczy, że nie tylko śpią, powiedzmy się odżywiają i tak dalej, ale jeszcze Wykonują wiele rzeczy na rzecz tego domu. Zajmują się też jakąś twórczością artystyczną i są praktycznie w tym domu traktowani jako mieszkańcy, a w dodatku żyją jak w normalnym domu rodzinnym.
Nie? Czas na gorące informacje ze świata powiatu wyszkowskiego i gminy Brańszczyk. Zapraszamy na wiadomości, wydarzenia, fakty.
Jakie zdarzenia obfitował ten rok? Joanna Rykaczewska, dzień dobry Państwu. Ostatniego dnia stycznia 2013 roku obchodziliśmy niecodzienną uroczystość, a mianowicie stulecie urodzin naszej mieszkanki, pani Heleny Starczewskiej. Rodzimy zespół taneczno-wokalny Nadbużanie w tym roku 4 razy reprezentował nasz dom na festiwalach i przeglądach piosenki, zdobywając główne nagrody i dyplomy uznania. Słoneczne wakacje minęły nam bardzo szybko, bo urlopy i wczasy spędzaliśmy w rodzinnych gronach oraz spacerowaliśmy i opalaliśmy się na plażach nad Bugiem, Liwcem i Bałtyckim Morzem.
Strzelaj pewny, strzela! Jest! Kronika sportowa.
Przyszedł czas na sport. Pan Dariusz Sasin, mieszkaniec oddziału drugiego, zajął pierwsze miejsce w pływaniu stylem grzbietowym na 13. Olimpiadzie Caritas, która odbyła się 25 maja tego roku w Łomży. Drużynowo też zajęliśmy pierwsze miejsce. W czerwcu drugie miejsce w skoku w dal z miejsca na 14. Międzypowiatowym Mitingu Lekkoatletycznym Osób Niepełnosprawnych w Pułtusku zajął pan Jarek Postek, mieszkaniec oddziału pierwszego. Teraz czekamy na osiągnięcia w sportach zimowych.
Daj żabciu.
Nie śpiesz się, bo się przewrócę!
Boże, kochanie! Nie denerwuj się, żabciu, wiesz, jak ci to na serce schodzi.
Uważaj na mój płaszcz! Ile będę razy brała?
Siadaj.
Proszę państwa, co to za krzyki? Co tutaj się dzieje? Przecież tutaj się pracuje, proszę pana. Jeśli doktora nie ma, to znaczy, że miał coś do załatwienia. Proszę być bardziej wyrozumiałym dla innych. Halo, proszę pani, co pani tu robi?
No jak to co? Kazali, to sprzątam.
Co pani nazywa sprzątanie?
Nie dość, że pełno tu wirusów i bakterii, to jeszcze i pani? Nie mogę.
To znaczy się co, pani? Ja mam
Daleko od oczy, oczy najdalej, Najlepiej
Pod Najdalej, najdalej! Po co mu to?
omijaj szpitale, daleko od oczy, oczy najdalej, Nie choruj, omijaj szpitale.
Omijam! Najdalej!
Drodzy Państwo, zostańmy przed telewizorem, gdyż już za chwilę będzie bardzo ekscytujący, podniosły moment, wręczenie dyplomów, odznaczeń, nagród w konkursach za aktywność. Składamy wyrazy podziękowania za udział w zajęciach terapeutycznych grupy plastycznej, muzycznej, sportowej lub stolarskiej, za pomoc w pracach gospodarczo-porządkowych, za utrzymywanie pozytywnych więzi emocjonalnych społeczności w Domu Pomocy Społecznej w Brańszczyku.
W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Słoneczko zaszło, szyly zagasło.
Szanowni Państwo, to jest pan, który jest u nas bardzo krótko, ale dał się poznać z bardzo fajnej strony. U niego w pokoju jest bardzo zielono, jego balkon bardzo kwitnie. Także panie Macieju, tak dalej.
Moja żona mawiała, nie jem śniadania, bo myślę o tobie. Nie jem obiadu, bo myślę o tobie. Nie jem kolacji, bo myślę o tobie. A później mówiła, nie mogę spać, bo jestem głodny. Także żeby Państwo nie byli głodni, czeka na Państwa smaczny posiłek.
W zielonym gaju ptaszki Ptaszki śpiewają pod jaworem w zielonym gaju. Ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Słoneczko zaszło, czyli zagasło i gwiazdy świecą pod jaworem w zielonym gaju. Ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem w zielonym gaju. Ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem.
7. Latem w ogrodzie wyrósł zielony, a zimą w słoiku leży kiszony. Ogórek. Dobrze.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał.
Pilnik, no super, no tego to się nie spodziewałam. Dobrze. Proszę jeszcze czekoladkę za prędkość zgadywania. Gratuluję.
W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem w zielonym gaju. Ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Poezja.